Dzień dobry, witam w poradniku dla ułomnych i dzisiaj pokażę wam, jak włączyć Painta. No i Painta y, bardzo łatwo się włącza, bo na przykład potrzebujemy klawiaturę, potrzebujemy łapę, wpisujemy sobie tutaj Paint. No i klikamy sobie P, później, później A, później O i tu już nam wyskoczyło, to jest y, bardzo, bardzo fajna funkcja Windows dziesięć. Wyskakuje Paint tutaj, mm, jak się pisze Pa, P, A, y, więc to jest bardzo łatwe, łatwe ułatwienie. E, więc klikamy sobie w niego. No i już mamy Painta, możemy sobie tu cokolwiek narysować. Na przykład ja sobie ym, tutaj narysuję rakietę. <laughs> Rakieta. Y, tutaj ma silniki takie małe. Tutaj zrobię włas. O, <laughs> zajebisty włas. Tutaj jeszcze jedne silniki do skręcania, takie na boki. I tutaj jeszcze można to doprawić jakimiś tam gównami małymi. No i tak dalej. No, no i to wszystko w sumie. Więc siema, nara, trzymcie się. Nara, cześć, cze- cześć.